Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w cyklu wróżb andrzejkowych. Dzisiaj mamy Andrzejki i robimy takie krótkie wróżby dla Was. W tym czytanku będzie takie pytanie zadane, kiedy po prostu przyjdzie miłość do Waszego życia. Tak ogólnie zapytamy, kiedy przyjdzie miłość. To niekoniecznie musi być miłość romantyczna, bo to może być miłość rodzica do dziecka, to może być miłość bezwarunkowa, miłość własna, miłość dawana, oferowana innym ludziom. Tak ogólnie pytamy w zależności od tego, jakie są zapotrzebowania każdej jednostki. Wybieracie sobie jedną z trzech opcji, 1, 2 bądź 3. Ja prawdopodobnie dopiero jutro będę w stanie Wam wrzucić te filmy z wróżbami andrzejkowymi, z tego względu, że no dzisiaj mam dosyć pracowity dzień. No i też będę świętować w pewien sposób Andrzejki razem z moim dzieckiem. W związku z tym mamy taką promocję andrzejkową, która teoretycznie jest obowiązująca tylko do dzisiaj, ale z racji tego, że te wróżby zostaną opublikowane prawdopodobnie jutro, 1 grudnia, to również do 1 grudnia, do godziny 24, czyli do północy, z 1 na 2, przenosimy po prostu tę promocję, czyli zestaw andrzejkowy jeszcze do 1 grudnia, do godziny 24 w nocy będzie dla Was dostępny. Informacje o nim macie w zakładce społeczność na moim kanale. A tymczasem zaczynamy to czytanko. Kiedy przyjdzie miłość? Opcja numer 1. Chciałam po dwie karty tutaj wylosować, tak żeby większe grono ludzi jakby znalazło tutaj coś dla siebie, bo wiadomo, że nie dla każdego będzie to w tym samym czasie, więc mamy tutaj taką różnorodność. Więc w opcji numer 1 mamy, słuchajcie, dla niektórych to może być już 3 dni bądź 3 tygodnie, więc taki okres dosyć bliski. Dla innych może to być 11 tygodni bądź 11 miesięcy, czyli niecały rok. Lub też może być tutaj trzeci dzień tygodnia, trzeci dzień miesiąca, 11. dzień miesiąca. W ogóle to, co związane z trójką, z jedenastką, z tą waszą miłością może być powiązane. No i też dla niektórych spotkanie tej miłości nastąpi już niedługo po nowym roku, w czasie panowania zodiakalnego wodnika, czyli między 20 stycznia a 18 lutego. Tam po drodze są walentynki, więc no to akurat taki dosyć fajny byłby czas na spotkanie miłości i świętować sobie w walentynki, chociaż wiecie, że ja tam no nie jestem szczególnie za tym świętem, bo uważam, że miłość powinno się sobie okazywać przez cały rok, ale okej, fajna data przynajmniej by była do zapamiętania. Opcja numer 2. Kiedy przyjdzie miłość? U Was może ta miłość przyjść w ciągu 8 dni bądź 8 tygodni, na przykład 8 dnia miesiąca, ale też w czwartek może do Was przyjść. Może przyjść w czwartek.
Czwartek tutaj jest pokazany jako tak naprawdę piąty dzień tygodnia, z tego względu, że niedziela w tej talii jest uznawana za pierwszy dzień tygodnia, ale to też się może wydarzyć czwartego dnia tygodnia, piątego dnia tygodnia, czwartego dnia miesiąca, piątego dnia miesiąca. Ta konfiguracja 8, 4, 5, te cyfry mogą tutaj być właśnie znaczące. Dla niektórych to może być na przykład numer domu waszego wybranka, wybranki, może mieszkać pod ósemką, czy pod 45, czy 54. Jakiś taki numer mieszkania, czy numer domu tutaj może występować, więc oczywiście te liczby mogą być znaczące, one mogą tutaj się przekładać na różne kwestie związane z tą waszą miłością, kiedy ona do was przyjdzie. No i opcja numer 3. Kiedy przyjdzie miłość? Tu jest przede wszystkim pokazane, że macie alfę i omegę, czyli dla was jakby każdy moment jest dobry na przyciągnięcie tej miłości, pod warunkiem, że wy będziecie na to gotowi, że sobie na to pozwolicie, więc jakby tutaj bardzo dużo w trójeczkach zależy od Was. Natomiast jest też pokazane, że mogą to być 2 dni bądź 2 tygodnie. Wszystko, co związane z dwójeczką, może to być drugi dzień tygodnia, może to być drugi dzień miesiąca, godzina druga na przykład. Ale ja myślę, że tu akurat, bo jest stosunkowo taki bliski czas pokazany, dodatkowo jest ta karta alfy i omegi. Może to oznaczać, że w trójeczkach Wy na przykład już znacie taką osobę potencjalną do miłości, kogoś, kto Wam tą miłość może dać, zaoferować, tylko na przykład nie jesteście do tego przekonani albo jeszcze nie zdecydowaliście, czy chcecie w tym kierunku podążać, więc tu jest jakby kwestia podjęcia tylko Waszej decyzji być może w niektórych przypadkach, a ta miłość już gdzieś tam się wokół Was kręci. Także tutaj może tak być, bo pokazał się stosunkowo taki bliziutki czas i też kwestia właśnie Waszego wyboru, podjęcia Waszej klarownej decyzji, pójścia w jakimś kierunku, właśnie takiego optymizmu, zdecydowania się na coś. Więc oczywiście serdecznie Wam życzę, aby ta miłość do Waszego życia przyszła jak najszybciej, no bo wiadomo, my jesteśmy ludźmi, życie bez miłości to co to za życie tak naprawdę. Każdy z nas tej miłości potrzebuje. No i każdy z nas na nią zasługuje przede wszystkim. Dziękuję Wam serdecznie, zapraszam do zamawiania czytań zestawów andrzejkowych. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia.